Muzyków ulicznych odbieram tak jak każdych innych muzyków, to znaczy zauważam wśród nich ludzi, że tak powiem, twórczych, wartościowych, z pomysłem, jak i te, też powiedzmy muzyków przeciętnych. Cóż, no, ja sam nigdy nie grałem na ulicy. Miałem kiedyś taki pomysł, ale w, chyba zabrakło mi odwagi, żeby spróbować. Ostatnio na przykład y, zaczepiłem pewnego muzyka, który spodobał mi się. Grał, grał na gitarze akustycznej, grał perfekcyjnie y, covery z lat, z lat siedemdziesiątych Hendrixa, Janis Joplin. I, no, no i zrobił na mnie duże wrażenie, no jakby wyczułem, wyczułem w tej jego grze mnóstwo, kurczę, serca, prawdy i, i talentu. No i wyobraziłem sobie, że w studiu nagraniowym on spokojnie mógłby nagrać fajną płytę. Jasne, że popieram działania promujące nieznanych artystów. No, no cóż, fajnie, żeby każdy artysta, który ma, że tak powiem, coś do pokazania, który jest prawdziwy, mia-, miał szansę, miał szansę dotrzeć do, do innych ludzi. Natomiast tak jak mówię, no, dla mnie nie istnieje podział na artystów ulicznych czy nieulicznych. Myślę, że, że takie podziały w-, są generowane troszkę sztucznie. Bardziej bym, bym dzielił właśnie w-, na zasadzie artystów, którzy mają coś do powiedzenia, którzy są prawdziwi, którzy robią to z pasją i, i takich, którzy właściwie to nie wiem, bo, bo może ich i krzywdzę, ale którzy, którzy nie są y, szczerzy i prawdziwi, tylko że w pewnym sensie koniunkturalni, no, ale przynajmniej ja ich tak odbieram. Moje marzenia są banalne. Coś, coś w stylu zrównoważonego rozwoju, czyli pójście do przodu, robienie tego, co się lubi cały czas, granie muzyki, koncertowanie, możliwość w dalszym ciągu utrzymywania się z tego, no i takie prywatne marzenia. A ogólnie to wiadomo, <laughs> pokój na świecie i tak dalej.